Witajcie, przyjaciele. Dziękuję Wam za dołączenie do kursu, a my zaczynamy. To Twój wybór. To Twój wybór? It's your wybór. Choice. It's your choice. Jestem silnym mężczyzną. Jestem silnym. I'm a strong mężczyzną. Man. I'm a strong man. Jest w salonie. Jest w salonie. On jest. He is w salonie. In the living room. He's in the living room. Odmawiam. Odmawiam. I refuse. I refuse. Jego najlepszy przyjaciel pracuje tam. Jego najlepszy przyjaciel. His best friend pracuje tam. Works there. His best friend works there. To zależy od jej decyzji. To zależy. It depends od jej decyzji. On her decision. It depends on her decision. Mieszkają w innym kraju. Oni mieszkają. They live w innym kraju. In another country. They live in another country. Jaki jest najważniejszy czynnik? What's najważniejszy czynnik? The most important factor. What's the most important factor? Jestem zajęty dzisiaj. Jestem zajęty. I'm busy. Dzisiaj. Today. I'm busy today. Ona jest teraz na wakacjach. Ona jest. She is albo she is na wakacjach. On holiday. Teraz. Now. She's on holiday now.
It's your choice. I'm a strong man. He's in the living room. I refuse. His best friend works there. It depends on her decision. They live in another country. What's the most important factor? I'm busy today. She's on holiday now. Ile czasu potrzebujemy? Ile czasu? How much time potrzebujemy? Do we need? Kontynuujmy. Do we? Do we need? By dostać się tam. By dostać się tam. By dotrzeć tam. To get there. How much time do we need to get there? Ona jest mężata. Jest w związku małżeńskim. She is married. She's married. Moje urodziny są jutro. Moje urodziny. My birthday są jutro. Is tomorrow. My birthday is tomorrow. Niektórzy ludzie podziwiają tego rodzaju zachowanie. Niektórzy ludzie. Some people podziwiają tego rodzaju zachowanie. Admire this kind of zachowania. Behavior. Some people admire this kind of behavior. Nie porównuję tych rezultatów. Nie porównuję. I don't compare tych rezultatów, wyników. These results. I don't compare these results. Co czyni cię takim optymistycznym? Co czyni cię? What makes you takim optymistycznym? So optimistic. What makes you so optimistic?
Jestem profesjonalistą. Jestem, I am, I'm profesjonalistą. A professional. I'm a professional. Jesteśmy późno, jesteśmy spóźnieni, czyli we're late. We're late. Trenuję tam regularnie. Trenuję tam. I train there regularnie. Regularly. I train there regularly. Jak powiemy, nie trenuję tam regularnie? I don't train there regularly. Nie wiem, nie wiem, czyli I don't know. I don't know. How much time do we need to get there? She's married. My birthday is tomorrow. Some people admire this kind of behavior. I don't compare these results. What makes you so optimistic? I'm a professional. We're late. I don't train there regularly. I don't know. Często dostaję te rekomendacje, czyli I often get te rekomendacje, these recommendations. I often get these recommendations. Ufam mu. Ufam mu, czyli I trust him. I trust him. Jest bardzo prosperującym, udanym i znanym aktorem. He's a very, odnoszącym sukcesy, prosperującym, czyli successful, aktorem, actor. Tutaj jeszcze dodamy i znanym aktorem, and famous actor. Zatem he's a very successful and famous actor. Jego rady zawsze wydają się pomocne. Jego rady. His advice zawsze wydają się pomocne. Always seems pomocne. Helpful. His advice always seems helpful.
Szanujemy jego punkt widzenia. Szanujemy. We respect jego punkt widzenia. His point of view. We respect his point of view. Czy ten szczegół, detal jest ważny? Czy ten szczegół? Is this detail ważny? Important. Is this detail important? Moja siostra jest naprawdę niska. Moja siostra. My sister jest naprawdę niska. Is really niska. Short. My sister is really short. On zawsze stara się ignorować te dwie silne, potężne emocje. On zawsze stara się. He always tries. Ignorować. To ignore te dwie silne, potężne emocje. Czyli these two powerful emotions. He always tries to ignore these two powerful emotions. Te pliki nie są publiczne. Te pliki. These files nie są publiczne. Aren't public. These files aren't public. Możemy zrobić to w tej chwili. Możemy zrobić to. We can do it w tej chwili. Right now. We can do it right now. I often get these recommendations. I trust him. He's a very successful and famous actor. His advice always seems helpful. We respect his point of view. Is this detail important? My sister is really short. He always tries to ignore these two powerful emotions. These files aren't public. We can do it right now.
Powinniśmy szanować jego wsparcie. Powinniśmy szanować. We should respect jego wsparcie. His support. We should respect his support. Oni nie myślą o egzaminie poważnie. Oni nie myślą. They don't think o egzaminie. About the exam. Poważnie. Seriously. They don't think about the exam seriously. On jest szczęśliwy. Tutaj chodzi nam o szczęście jako postawę, że jesteśmy po prostu szczęśliwi, wszystko nam się udaje, jest łatwe. On jest szczęśliwy. He's lucky. He's lucky. To nieefektywne. To nieefektywne. It's nieefektywne. Ineffective. It's ineffective. To mój syn. To mój syn. This is mój syn. My son. This is my son. Jestem poważny, ja tak na poważnie, czyli I'm serious. I'm serious. Wiele ludzi mówi, że to niemożliwe. Wiele ludzi, dużo ludzi. A lot of people mówią. Say, to niemożliwe. To niemożliwe. It's impossible. A lot of people say it's impossible. Mój dziadek ma 100 lat. Coś takiego. Mój dziadek. My grandfather ma 100 lat. Is 100 years old. My grandfather is 100 years old.
Jestem zbyt zmęczony. Jestem, czyli I'm zbyt zmęczony. Too tired. I'm too tired. Musisz zrobić to znowu. Musisz zrobić to. You must do it znowu again. You must do it again. We should respect his support. They don't think about this exam seriously. He's lucky. It's ineffective. This is my son. I'm serious. A lot of people say it's impossible. My grandfather is 100 years old. I'm too tired. You must do it again. Czy mój poziom jest wysoki? Czy mój poziom? Is my level wysoki? High. Is my level high? Dlaczego przygotowanie jest takie ważne? Dlaczego? Why is przygotowanie the preparation takie ważne? So important. Why is the preparation so important? Potrzebujemy to przemyśleć. Potrzebujemy? We need przemyśleć to. To think it over. We need to think it over. Jego nawyki wydają się dziwne. Jego nawyki. His habits wydają się dziwne. Seem weird. His habits seem weird. To żart. To żart. It's żart. A joke. It's a joke. It's a joke. Jego strategia wydaje się mądra. Jego strategia.
His strategy wydaje się mądra. His strategy seems wise. Brzmi mądrze, czyli sounds wise. His strategy sounds wise. Jestem jej mężem. Jestem, I'm, jej mężem, her husband. I'm her husband. Czy ten projekt jest opłacalny? Czy ten projekt, is this project opłacalny, rentowny, profitable? Is this project profitable? Twój nauczyciel ma rację. Twój nauczyciel, your teacher, ma rację, is right. Your teacher is right. Wolę klasyczną muzykę. Wolę, I prefer. Wolę słuchać klasyczną muzykę. I prefer to listen to klasycznej muzyki, classical music. I prefer to listen to classical music. Is my level high? Why is the preparation so important? We need to think it over. His habits seem weird. It's a joke. His strategy sounds wise. I'm her husband. Is this project profitable? Your teacher is right. I prefer to listen to classical music. Moi drodzy, dziękuję Wam za naszą kolejną lekcję, a my zobaczymy się już wkrótce. See you soon!